Dzień dobry Państwu. Kolejne, kolejna transmisja, kolejne wejście z, związane z informacjami, które pojawiły się na rynku i związane z pytaniami w komentarzach, które dostaję od widzów. Sportowy kiedyś zapytał mnie, czy montuje się diamenty syntetyczne, czy w ogóle diamenty montuje się do um, biżuterii kostiumowej, czyli biżuterii sztucznej, albo wykonanej z metali nieszlachetnych. Powiedziałem wtedy, że owszem, Hämmerle, że oprócz tego widziałem jakieś tam rozwiązania, które się, które się zdarzały na rynku, no ale to raczej było jako margines jubilerstwa, a nie podstawa wykorzystania diamentów syntetycznych. No a wczoraj, wczoraj przeczytałem wiadomość z jeszcze kolejnego dnia, czy raczej z kolejnej nocy, dotyczącą Signetu i ich wyników finansowych, które nie są najlepsze za pierwsze trzy kwartały tego roku. Signet jest największą firmą, jedną z największych na świecie firm sprzedających biżuterię generalnie. I oni sprzedają oczywiście diamenty, biżuterię z diamentami, ale również biżuterię z diamentami syntetycznymi. I do tej pory diamenty syntetyczne pozycjonowali jako, jako coś, jako coś fajnego. Tak jak był trend na rynku, że to takie no prawie jak diamenty naturalne, tylko że syntetyczne. Co oczywiście było strasznie głupie, no ale, no ale cóż. Poszli po rozum do głowy i zaczęli montować diamenty syntetyczne w biżuterię kostiumową. Czyli w ogóle mamy biżuterię tanią, biżuterię wykonaną z byle czego i do tego montujemy byle jakie diamenty, czyli diamenty syntetyczne. Okazuje się, że to jest strzał w dziesiątkę, że ten segment im doskonale się rozwija i przynosi zyski, co dla nich szczególnie, że inne działy przynoszą straty albo nie przynoszą takich zysków, jakie oni by chcieli, no to jest wspaniała, wspaniała dla nich informacja. No, takie molochy, gigantyczne firmy muszą bardzo dbać o zyski, bo jak cokolwiek się podzieje, no to, to oni mogą bardzo szybko zbankrutować, szczególnie że z reguły takie firmy są bardzo mocno lewarowane kredytami. No i, no i cóż, no zmiana rewolucyjna na rynku. Diamenty syntetyczne trafiają wreszcie tam, gdzie zawsze powinny być, czyli do taniej biżuterii, do biżuterii kostiumowej, do biżuterii sztucznej, tak jak wszystkie materiały sztuczne, które tanie sztuczne materiały stosowane w biżuterii. No musiało trochę wody upłynąć. Myślę, że branża po prostu nie mogła wcześniej się ogarnąć, nie bardzo wiedziała, jak sobie z tymi diamentami syntetycznymi poradzić. Może dlatego, że były dostępne przez w sumie to dziesiątki lat, ale w takich ilościach, które nie mogły zagrozić niczemu, które po prostu były raczej ciekawostką, a nie towarem, którym można było normalnie handlować.
Od momentu, od powiedzmy dwa tysiące piętnastego roku, jak podaż tych diamentów ba-, zaczęła bardzo szybko wzrastać, no to branża nie bardzo potrafiła sobie z tym poradzić, nie bardzo potrafiła wypozycjonować to i korzystali z tego oszuści, którzy wmówili konsumentom, że diamenty syntetyczne to jest to samo, co diamenty naturalne, tylko, tylko tańsze. No i, no i cóż, miejmy nadzieję, że jeżeli najwi-, największa firma w tym momencie diamenty syntetyczne spycha do poziomu świecidełek, zwykłych świecidełek, tanich świecidełek, no to, no to że, że cały rynek pójdzie w tym kierunku, w którym ma iść, czyli diamenty jako dobra luksusowe, diamenty naturalne, no i diamenty syntetyczne jako świecidełka bez znaczenia po prostu. Dla Was w tle film z obiektów jubilerskich zgromadzonych w skarbcu Ajuda w Lizbonie, w Pałacu Ajuda w Lizbonie. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.